Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Jak widzicie, w sklepie mamy e, darmowego stardropa, więc sobie na początku, na początku otwórzmy go, więc zabawmy się w taką pewną zabawę. Wy zostawiacie łapkę w górę i subskrypcję i macie na to trzy sekundy. Ja będę odliczał, a ja klikam właśnie w tą gwiazdeczkę. Więc trzy, dwa, jeden i klikamy. No i nie zostawiliście łapki w górę niestety, więc widzu, pora to zmienić. Dobra, co tutaj mamy? Wyszły nowe hiperdoładowania. Mamy hiper, hiperdoładowanie do, do Nity, do Brocka mamy, do Tika mamy, do Maxa mamy, do Gina mamy do, i do Sandy chyba mamy. Tak jest, mamy jeszcze... A, i tutaj jeszcze będą te mistrzostwa y, świata. Dobra, odbieramy sobie codzienny prezencik. Pyk. Oho, no pięknie. Dobra, ja was zapraszam do klubu, ponieważ ma mamy tylko szesnastu członków. Więc zapraszam was do klubu. Tu macie I D. A my sobie może zagramy jakąś gier gierkę, bo, bo czemu nie, tak? Więc na kim bym tu zagrał? Hmm. A w sumie możemy grać tym, tym tutaj. Tym komarem naszym. Tylko na zadymie? Nie, na zadymie nie, może, bo to jest taka... O, tu już możemy grać na batalii. O, tutaj też możemy grać, tutaj też jest otwarta ta mapa. Tutaj nie. Albo... Dobra, tutaj zagramy i zabierzemy... E, czekajcie, mam dynamajka, mam dynamajka, więc sobie zabierzemy dynamajka. Okej. To jakiś robocik jeździ, patrzcie na to. Jeździ roboc-, robocik tutaj. Takim pociągiem sobie jeździ. Myślę, że to będzie taki git ten Dynamite, bo tu są ścianki takie. I będę mógł się schować za tymi ściankami. I w ogóle miał być dzisiaj odcinek z City Skylines dwa, ale jakoś nie wiem, nie chce mi się odpalić to City Skylines, więc postanowiłem, że e, nagram z Brawl Stars po prostu. Dobra, przejęliśmy tutaj strefę, idziemy tam im pomóż, bo widzę, że sobie nie, ra-, nie radzą coś. Pyk, oj, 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 zabije mnie ta Rosa chyba. Tik, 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 aj, zabił mnie ten tik. Jakaś emoteczka, szybka emotka, pyk. Rosa, Rosa idzie, idzie Rosa. Hop. Dobra, nie trafiłem niestety. Oj, shit. No i zabił mnie. Aj, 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 aj. Dobra, idziemy jeszcze raz tam. Dobra, zabijamy tą Rosę. Ro-, Rosa, Rosa, chodź tutaj. Oj, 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 M Z. Dobra, wygraliśmy. G G.
Haha, emoteczka. Dalej, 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 dawaj, wyjście, wyjście, wyjście. O, gwiazdeczkę mamy, klikamy. I bardzo rzadki. Zaraz dwa tysiące trzysta pucharków dobijemy. Zobaczmy sobie na tabelę może. Na lokalnie i kluby, o. Oho, no pięknie. Dwa miliony. Będzie ciężko się dostać do topki. Dobra, wbiliśmy tutaj tysiąc trzysta pucharków i zaraz odblokujemy Franka. Kolejna postać do naszej kolekcji. O, pięćdziesiąt procent zniżki. Tylko kogo tu mamy wybrać? Ja bym chyba Mortisa tu wybrał. Albo Tarę, bo ten Jin to nie jest taki dobry. Nie, że jest zły jakiś, tylko ja nim nie potrafię grać po prostu. Okej. Jeszcze nam trochę brakuje do tutaj właśnie tej nagrody, do tej oznaki. I na końcu jest tutaj przebranie do Shelly z Squad Busters. A propos Squad Busters, to możecie obczaić sobie e, filmik z Squad Busters. To, bo, bo, bo tam e, wrzuciłem ten taki filmik, teraz macie w karcie, wyświetla wam się. O ile nie zapomnę tego wrzucić. A my tutaj zaczynamy sobie kolejną giereczkę. I lecimy właśnie tak. Jeździ ten tutaj robocik. Jeździ sobie robocik, tak. Dobra, zabijamy ich tutaj, pyk, pyk, pyk. Ten Frank to jest jakiś nieogar i ta Rosa też jest nieogarem jakimś. Ale mało bije ten, ten tutaj. Ten mój ulcik. Dobra, niech ten Poco tutaj e, przejmuje tą, tą, tą strefę. O ty kurde Frank, ale żeś mnie wykiwał. Ja myślałem, że tutaj pójdziesz. Oho, no pięknie. O, dobra, Ro- Rose na szczęście trafiłem. Myślałem, że to e, zmisuję ten, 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 ten. Dobra, tu rzucamy mu, żeby wybuch. Idzie Frank. Zabijamy. Dobra, wygraliśmy. No i klasa. Dalej, dalej, dalej. Pomijamy wszystko, tak. O, w ogóle wbiliśmy tutaj nowy karnet. Mamy nowy karnet, zaraz się kończy za trzy dni, a ja dopiero wam o tym mówię. O ile nie mówiłem wam wcześniej o tym. Bo już nie pamiętam nawet, co ja mówiłem, a czego nie mówiłem. O, ale tutaj tego mamy. Oho. Ale tych misji tutaj mamy. Widzowie. No to będziemy mieli co robić na live'ach. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę na nokaucie. Znowu Dynamike'iem, bo taki dzisiaj... Taki dzisiaj wybuchowy odcinek jest. No wiecie, o co chodzi, tak? Dynamike to ma te, te T N T, to te T N T wybuchają i wybuchowy odcinek, no. Ale żarcik. Nie, te boty mnie bardziej trolują niż ten, niż e, normalni ludzie, normalnie. Hop. O, dobra.
Dobra, tam rzucamy. Jest, dobra, nie zdążył ulta. To jest najgorsze uczucie, jak nie zdążysz ulta właśnie cyknąć tym Frankiem, bo ktoś cię zabije albo coś ci, nie wiem, cię poruszy. To jest najgorsze uczucie, nie? Dobra, spektatujemy tutaj naszą Shelly. Ciekawe, czy wygra ta Shelka. Ja mam nadzieję, że ona wygra. Dobrze. Dobi, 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 Shelly, dobra. No i Shelly Sigma. Nie. Dobra, jest. Nie trafił mnie tym ultem na szczęście. Dobra, jest. Zabiłem ją i koniec meczu. Wygraliśmy. Hop, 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 o, epicki. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze tutaj jedną gwiazdeczkę. Pyk, pyk, pyk. Okej, punkciki mocy może być. Się przydadzą, na pewno się przydadzą. Monetki i punkciki się przydadzą zawsze. W ogóle wszystko się przyda, tak? Wszystko jest przydatne. Wszystko, czyli chodzi mi o błyskotki, monety, gemy, i tak dalej i tak dalej. No a ja myślę, że już będziemy powoli kończyć ten odcinek, więc jeżeli wam się spodobał odcinek, to zostawiajcie łapki w górę, subskryp- subskrypcję. No i klikajcie w ten odcinek, który wam się w tym momencie wyświetla na ekranie. Ja wam życzę miłego dzionka, trzymajcie się, no i bajo!